W pierwszej części filmu o analizach uzupełniających poznaliśmy rodzaje, w jakich one występują. Teraz proponuję pogłębienie informacji o dostępnych opcjach, które umożliwiają jeszcze lepsze ich wykorzystanie. Wartości każdej analizy uzupełniającej prezentowane są w tabeli i na wykresach. Dostępne są wszystkie funkcjonalności poszczególnych okien. W tabeli danych warto zwrócić uwagę na przyciski wyświetlania sum wierszy i kolumn. Ponieważ dla niektórych obliczeń, na przykład w przypadku analizy narastającej, wartości zagregowane mogą wprowadzać zamieszanie, lepiej jest je wyłączyć. Możemy dowolnie manipulować wykresem trzy D, także włączać płaszczyznę odcinającą, aby szybko zinterpretować otrzymane wyniki. Na przykład na zakładce analizy procentowej odnajdujemy te kombinacje wymiarów, które generowały najwyższe obroty. Uzyskaną informację możemy wykorzystać do optymalnego rozłożenia pracowników i tworzenia planów urlopowych. Wybierzmy taki wykres dwuwymiarowy, który dobrze zaprezentuje istotne dla nas informacje, w razie potrzeby korzystając z opcji Top dziesięć dla wykresu kołowego lub wyświetlając etykiety osi poziomej dla wykresów warstwowych. Na wykresie warstwowym średniej narastającej wierszami łatwo zauważymy, że najsłabszym miesiącem był marzec i przyczynił się do tego przede wszystkim magazyn sklepu pierwszego. Możemy sporządzić dalsze analizy, aby szczegółowo zidentyfikować przyczyny i w następnym roku poprawić wyniki sprzedaży tego okresu. Wróćmy jeszcze do analiz narastających i zwróćmy uwagę, że dla ich wyników istotna jest kolejność kolumn czy wierszy w analizie głównej. Uporządkujmy kolumny rosnąco według sum i wywołajmy jeszcze raz analizę narastającą wierszami. Wartości prezentowane w obu tabelach narastających są różne, ponieważ różne są pola uwzględniane w obliczeniach. Warto więc sporządzanie analiz uzupełniających rozpocząć od uważnego wybrania sposobu prezentacji danych w analizie głównej. Ponieważ w tej chwili mamy dwie analizy o tych samych nazwach, skorzystamy z możliwości ich zmiany. Wystarczy dwukrotne kliknięcie na danej nazwie, aby wyświetlić pole dialogowe pozwalające na wprowadzenie innego określenia. Zmiany nazwy możemy dokonać dla każdej z zakładek, także dla analizy głównej. Zapraszam do obejrzenia innych filmów instruktażowych dotyczących programu A Posteriori, aby sprawniej przeprowadzać analizy.